Powstawania filmu, wywiady z aktorami, ciekawostki z planu. Jutro 35 minut po północy.
Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Jaskieru. Dzisiaj sobie zagramy w FNAF Worlda. Tak! Dawno nie było nic u mnie na kanale, więc sobie zagramy. Gramy sobie tam troszkę. I w sumie chwilę sobie pograłem. Więc to no. A ja chcę inną postać, co? <laughs> No dobra. No, bla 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 bla. Shit, no nie. Poczekajcie. What the? Tego nie miałem. Okej. Okej, raz grałem, to mi się nie zapisała gra i <clears throat> tak. I miałem go. Nie, co ja zrobiłem? Na hot cheese, cupcake i co? A, nie zginął. Dobra, jest super. Tak. <laughs> Przed chwilą sobie grałem. Ten. Nie miałem nagrać. No mi się nie nagrało. Dlatego muszę od nowa. Jej! Dobrze. Cupcake. Jump scare. Pizza with no. Teraz to pizza with No! Bash jam. Cupcake. O! Wygrałem. Jej! Okej. Tu kto jest? Aha, okej. Auto cheaper. Come on, nie, no proszę was. Teraz nie. Jumpscare niech się trochę spowolnią. Mitos też. No i zaraz pewnie zginąć. No come on. No come on.
No nie tą! O, dobra. Zginął. Więc możemy iść dalej. Ile mam? 6. W ogóle gdzie jestem? Tutaj. Okej. <laughs> Nie wiem w ogóle, gdzie ja idę. Gdzie się polazłem i... O, czerwona skrzynia! Halo. O, o. I tutaj się zorientowałem, że nie mam... Nie nagrałem się i... No come on! Bez Cupcake. Jumpscare. To. <laughs> Dobra, teraz Cannibal gram. Mistos. Placeball, co to jest? Aha. A, to coś mi zasłania. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, o co z tym chodzi. Z tym, co ona ma. Miktos, Berszczem, Cupcake. Placeball, co teraz mi dasz? O, to podobno dużo zadaje, więc dobrze. Ała, ała, kurde, robię się nogą o tego. O, ho, ho, cześć Golden Freddy. Bla, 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 bla. A, skoro... Haha, i co? Poczekam. I nie będzie. Będzie? <laughs> Ja sobie będę... Business self canvas. Ja... Kurde, nie. <laughs> Jak ktoś by mi napisał w komentarzach o co z tym, że dłużej czekam i tak się robi, to proszę mi napisać. O nie! O, coś jest. Aha, myślałem. <laughs> Okej. Okej. Jest i nasz. Czy... Come on, no. Come on.
O! <laughs> Uciekłem! Okej. Mam nadzieję, że to mnie nikt nie zaatakuje. W ogóle, ale to jest fajnie spikselowane. Bo spikselowanie. Okej. Idziemy w dół. O, jest. Fredbear. What? Fredbear? To nie jest prawdziwy Fredbear. Okej. Ha! O. O! What? Ej. What? Ja nawet nie wiedziałem. Weź. Ej, przepraszam bardzo, co się zepsuło. Wasze. Okej, uuu! Cześć, Freddy Bear. Cześć, muszki. Co? Okej, <laughs> Monsters. Nie wiem czy. Okej, teraz znowu czekamy, bo to podobno ma wpłynąć na końcowy tego. Na koniec gry. Zawsze będę tak czekał. Co? Aha, nie wiem, co to znaczy. <laughs> Say my name. Dobra. <laughs> R, W, Q, A, <laughs> nie wiem. No come on! Beże. Pizza Bear. O, sporo zadaje ten Beże. Happy Flavors. What? Dobra, ten. Dawaj, Fredziak. Ej, chodźcie. W sumie mogłem. No jest też. <laughs> Nie trafił sobie, kurde, w mikrofon. Rzucasz, to nie trafił. Ciekawe, skąd to wiedziałem. No weź, idź na razie. Proszę pana, proszę iść. Dziękuję. What? Oh, come on! Regeneration Song Bash.
Thank you. Tu widzę jakąś skrzynię. Party! O! Chipsa! Chipsa! <laughs> Chipsa! <laughs> Chipsa dostałem. Okej. Dostałem chipsa. O, zaraz, zaraz. Czyli przez to można przechodzić? Nie. Nie, bo tak podejrzanie to było. No, no. O, jaki zegarek! Lol. Co za zegarek jest? What? 4. <laughs> Think outside the box. Wyjdziemy sobie z pudełka. O, tu nie było tej skrzynki. Jakby była, to bym jej nie było. <laughs> X D D D D D D D D nie było śmieszne, Oskara. Outside the box. Okay, jump tu. I sobie pójdziemy tutaj. I podobno tutaj jest taki fajny cel. Sobie chodzimy obok niego.
Co ty nagrywasz?
Tak. No nie gada się, że skocz, no prawie. No come on. No ty zły skoczy jeden. O. O, coś znalazłem. Where is me? <laughs> Where is me? <laughs> Nie, dobra. Koniec z tekstami angielskimi. <laughs>
Ciszej.
Ja sobie może pójdę troszkę poekspić na pierwszych. A to ty masz. No co? No 45 to ma, no co to ma być? Kurde. Play!
Chcę tą kulę. Aha, tu jest drop. No! Nightmare Trickers. O, dobra, powalczę z wami. No, come on! No. Pizza Wheel. Żeby mieć ich na najlepszym poziomie, dlatego jeszcze dam. Takie boom i już zaraz będę, nie? Takie boom. Takie boom, że wyłączyłem, kurna, tego. FNAF. Nie zapisałem gry! No nie! Nie. O, sam autosave chyba mam. <laughs> Okej, no to <laughs> się widzimy za chwilę. Chłe, chłe. O, niechcąco w ciebie weszłem. Ej, nie, no, come on. Ej, niechcąco w siebie weszłem, sorry. Mogę się wrócić. Albo, no nie. Okej, dobrze mi idzie. O, o, o. Ej, dobrze mi idzie. Weszłem. What? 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 Jak? O. Strange chips. O, dziękuję. O, kurna, znasz te moje plecy, nie? Jak nie ma odcinka pewnie, w którym nie ma mojego, kurde, wyginiania pleców, nie? A. <laughs> Koniec. Koniec. Dobra. Defense. Dobra. To ja troszkę se poekspię i zaraz wracam. Co ja robię? <laughs> To nie jest koniec odcinka, Oskar. Okej. Nie, nie, nie wnikam. Chły, chły. Ale serio. Właśnie. O, i powinno się zresetować to. Przestrzeń kosmiczna. Dobra. Skoczymy sobie na dół. Okej.
Poczekajcie, no, come on. Dobra. Okej. Ho, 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 już to widzę. Rip? What? Czy ja o czymś nie wiem? Okej. Ja. Skończyłem walkę. Good. Nie! Nie! Co jeszcze? Oh fuck. Cupcake. Hot cheese. JJ. Joker. Ho. Cupcake. I Jumpscare. Go! No no! No nie, co ty robisz, Fredziak? No. No, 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 no. Cupcake, cupcake, cupcake. Cupcake. Cupcake, hot cheese. Passion. Hot cheese moment. Wow! <laughs> Woo! Yeah! Where, where, where? Co ona ma? Balance, proper on scroll. O, ho, ho. O, no, będziemy mogli ciebie zamienić. <laughs> Ała. Mój palec, dobra. Okej, tu byłem. O, spróbujemy z nim zawalczyć. Pizza Wheel. Lepiej, że ich jest dwóch. Tak. U, ale dużo im zadaje. Cupcake! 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 Co? Cupcake! Dobra, stop. Okej. Tak. Musiałem sobie sprawdzić. Uwaga, uwaga, uwaga. P, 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 P. Oto ci biorę. Pizza Wheel. To było złe. Bite. To też było złe. Hashes. Oh, come on. Wasza.
Mystos. I Birthday. Antro. To na tych nie działa. Balans mogłem wziąć. Boże. Cupcake. Mystos. And balance. <laughs> And balance. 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 Water Rose. Mystos. Floppers. Oh no! Oh no! To była najgłupsza z mojej strony rzecz. Najgłupsza moja rzecz, co zrobiłem. Co to w ogóle daje? Speed Song. Bażem. Balance. Floppers. Woohoo! X. I skrzynia. What the fuck? Co? Co? What? Jak? No czemu? No come on, no. Ale ona jest dobra, dobra. Dobra. No on. Bite, nie bite. Idioto. Cupcake. O nie! Czekaj tam. Proszę. Cupcake, cupcake, szybko, szybko, szybko. Hot cheese. Proszę. Regeneration tak się nie opłaca. Cupcake. Hot cheese. Znowu. Nie! Nie wykręcaj mi Boriego, ty zła! Cupcake! No! Yes! Okej. Ha. Wasze. Birthday. Okej, Miklos. Uhuhu! Piękne to było. No. Jeszcze. To było super. Za kogo by tu zamienić? Za Fredziaka? Nie wiem. Za Chikę na pewno nie, bo to jest nasz healer. Za Fredziaka może.
Nie no. Bardzo trudna decyzja. Na razie za tego. Miałem go nigdy nie dawać na inną postać, ale no to chcę zobaczyć, jak ona będzie biła. Jakbym nie widział innych youtuberów. Nie. <laughs> Snowy. No come on! Co to kurna jest? Fu, Sludge. O, speed down. Okej, to jest spoko. Pizza Wheel. Beże. Cupcake. Unscroll. No jak to no? Pizza Wheel. Beże. Party Favors. Toxic Bite. Okej. <laughs> Jest dobrze. Yeah! Yeah! No come on! Co to ma być? Co to ma być? Znowu! Kurde! Co to ma być? Znowu? What? Toxic Bite. Jeszcze raz. Pizza Wheel. Dash Cupcake. Toxic Bite. Mistos. Misos. Cupcake. Misos. No come on! Toxic Bite. <laughs> Cupcake. Mistos. Na razie nie gram. Fuck. Speed down damy mu. Freddy, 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 nie możesz umrzeć. Musisz zabić ty. Nie! Nie! Yes! O Jezus! O mój Boże! A właśnie, chips.
X, D, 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 X, D, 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 X, D, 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 dobra, party. Abel, Pizza Wheel, on to. Albo no. Freddy. Done. Aha. <laughs> Aha, okej. Ty, zepsuły mi się strzałki. A tabem? No tabem. Aha, bo to WSD. O mój Boże. Jezus, ale mnie kurde goście wystraszyli, nie? Co za gnoje. What? Co to jest? Aha, okej. Speed down. To jest dobre. To co mam? Pizza wheel. Uuu. Co? Da się. O, ble. No, ale wygrałem. Oła. Sorry, że nic nie mówiłem. What? Czwarty! Czwarty! Co to kurde ma być? No czwarty, no! No what? To jest czwarty, prawda? 1, 2, 3, 4. Czwarty. Dobra, koniec tego odcinka, bo to za dużo. What? Dobra, więc to będzie na dziś. Do zobaczenia, trzymajcie się. What? O co chodzi? Nie rozumiem. Dobra, piona. Czemu? Nie no. Ja się żegnam jak Blow, inaczej muszę jakoś. Ale na razie ty. No, więc do zobaczenia, trzymajcie się. I na razie. Wbijajcie na Facebooka, link w opisie. <laughs> I subskrybujcie mój kanał, jeszcze nie subskrybowaliście. Łapkujcie, komentujcie i napiszcie mi, co to wcześniej. I co to ma być? Cztery potwory, nie potwory, ble. Cztery te.
Może nic nie będę dawał. Nie będzie nic takiego żółtego. Dobra, na razie.